Udało nam się pozyskać pieniądze z, me-, z mecenatu Małopolski. To jest bardzo ważne, bo uważamy, że to jest największe wydarzenie w okresie drugiej wojny światowej. Akcja Trzeci Most to jest spektakularne wydarzenia, które tu się rozegrały na mokrych łąkach między Wałrudą a Jadownikami Mokrymi, miały decydujące znaczenie o losach drugiej wojny światowej. To oni się mówili, oni ocalili Londyn, bo przecież to Dakota, która wylądowała, wzięła materiał, mikrofilmy, część rakiety V dwa oczywiście całej nie wzięła, bo ważyła czternaście ton taka rakieta. Ale, ale proszę zauważyć, że rozszyfrowanie tej rakiety pozwoliło na to, że Anglicy mogli się przygotować do ataków. To była nadzieja trzeciej Rzeszy na wygranie, wygranie drugiej wojny światowej. Aby oni to uruchomili, tą balistyczną rakietę, to losy drugiej wojny światowej byłyby całkiem odmienne. Eisenhower powiedział, jeżeli by się to stało sześć miesięcy za późno, oni by nie mogli wylądować w Normandii, oni nie mogliby rozstrzygnąć tej drugiej wojny światowej, ponieważ to była okrutna broń, która pozwoli-, pozwalała na to, że na odległość trzysta kilometrów mogła niszczyć wszystko. Także to jest wielka odwaga dla tych mieszkańców, którzy tutaj w tym czasie mieszkali, uczestniczyli w tej akcji. I proszę zauważyć trzy miejscowości. To, co powiedziałem, Jadowniki Mokre z gminy Wietrzychowice i Przybysławice, Wałruda z gminy Radłów zostały uhonorowane Złotym Krzyżem Zasługi dla obronności kraju. Właśnie za tą determinację, za to, że nikt nie zdradził, za to, że z narażeniem życia przez pięć tygodni utrzymywali w tajemnicy to, co się mogło tu dziać. A pamiętali wszyscy o dramatycznej akcji na początku maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku tego samego, o pacyfikacji całej miejscowości Jadowniki, w którym zabito około jedenastu czy kilkunastu mężczyzn. Także to była niesamowita odwaga. Należy im się szacunek, należy im się podziw i należy uszanowanie tego, że kiedyś ludzie życie oddawali, żebyśmy dzisiaj mogli spokojnie żyć w polskiej, w Polsce niepodległej. I trzeba szanować tą wolność, bo wolność, tak Marek Grechuta śpiewał, to jest diament dopiero do oszlifowania. On dopiero daje blask wtedy, jeżeli się pracuje nad nim. I pracujmy nad tą wolnością, cieszmy się z tej wolności, szanujmy tą wolność i szanujmy przede wszystkim drugiego człowieka.
Prawo! Patrz!
Wczoraj mieliśmy wieczornicę i bardzo piękne przedstawienie, które e, zrobiła szkoła imieniem Akcji Trzeci Most z Przybysławic. Bardzo, bardzo fajna, e, zrobiona przez młodzież. E, Dzisiaj konferencja naukowców, którzy, którzy przybliżali, przybliżyli historię Akcji Trzeci Most. Zaangażowanych kilka oddziałów Armii Krajowej, Weronika z, z Wietrzychowic, Rozalia z Radłowa, Zofia z Żabna, Szczurowa też uczestniczyła w Zaborów, Kwików, bo przecież tam część delegatów, którzy by jechali tym samolotem, przy, którzy przylecieli, byli przetransportowani jak najszybciej do Brzeska i właśnie przez Kwików i Zaborów. Także tu mam nadzieję, że ta uroczystość powinna być właśnie jeszcze większa, bo powinni uczestniczyć też właśnie przedstawiciele tych gmin, czyli tych gmin, którzy autentycznie uczestniczyli w, w akcji Trzeci Most. I będziemy się starać, aby jak co roku ta uroczystość była doniosła, bo na to zasługuli, zasługiwali ci, którzy uczestniczyli w tej akcji. I oczywiście mamy grę terenową, wczoraj uczestniczyły dwie ekipy, dzisiaj ma być więcej i gra terenowa, która będzie dostępna też w późniejszym okresie czasu. Mam nadzieję, że tą, na tą grę terenową przyjadą wszystkie szkoły z gminy Radłów, aby w ten sposób przez te gry terenowe młodzież zaciekawić tą akcją, która miała tak spektakularne wydarzenie i taki dobry koniec.